Zadanie trzecie, podpunkt A. I mamy obliczyć potęgi, czyli tu mamy 10 do potęgi piątej, czyli sobie rozpisujemy te dziesiątki, to jest 10 razy 10 razy 10 i razy 10, czyli to będzie jedynka i 5 zer, czyli to jest 100 tysięcy. I mamy rozwiązany ten przykład. Następnie mamy 10 do potęgi siódmej, czyli możemy zauważyć zależność, że dziesiątka, w zależności do jakiego jest wykładnika, tyle będzie zer. Było 10 do potęgi piątej, czyli jest jedynka i 5 zer. I zauważmy sobie też taki przykład, tutaj na marginesie sobie dopiszemy. 10 do potęgi pierwszej. W ogóle 10 do potęgi pierwszej to jest 10. Tak? Z jedynka nam nic w wyniku nie zmienia. Czyli przepisujemy jedynkę i 1 0. Była jedynka w wykładniku, czyli jest 1 0. Dlatego możemy ekspresywnie te sobie podpunkty policzyć. Jak mamy 10 do potęgi siódmej, to będzie jedynka i ile zer? Dokładnie 7. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I wtedy wszystko się nam zgadza, mamy 10 milionów. Następnie 100 do potęgi drugiej to jest 100 razy 100, czyli będzie to jedynka z czteroma zerami, to jest 10 tysięcy. I mamy jeszcze 1000 do potęgi trzeciej, czyli 1000 razy 1000 razy 1000, to jest jedynka i aż będzie 9 zer. I mamy odpowiedź na podpunkt A. Całe zadanko jest rozwiązane.